Uno, dos, tres, cuatro, cinco, cinco, seis.
Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Maniga, to jest kolejny odcinek z serwera Mini Kwadratowa Masakra. Dzisiaj gramy znowu z naszym adminem yy, w nową mapę, mapę parkour i jedziemy. Fuck, dobra. Jedziemy. Aaaa! Pierwszy fail. Muszę być pierwszy. Muszę wygrać. O, dobra. Klatki się przynajmniej yy, ustabilizowały. Okej. Okay. Nie udało się, dobra. Jedziemy. A, nie! A, znowu się nie udało, Holender. A jak, jak to nasz admin jeszcze nie skończył? Okej. Nie! A, to przez tą mniejszą ilość F P S-ów. Nie! Nasz admin nie może skończyć pierwszy. O nie! Kurde, nie mogę nagrywać w tej rozdzielczości niestety. A, jesteśmy przed nim, okej. Okej, jest dobrze. Kolejny punkt zaliczony. Okej, nie! Powrót, powrót! Nie! Nie no, on... Aaaa! Dobra. Okej. Okej, będziemy pierwsi. Nie! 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 Boże, ja nie umiem, jestem taki lewy w tym. Takich bardziej skomplikowanych parkurach, że... A właśnie, bo on nie, nie dał na peaceful i nie mamy full, full jedzenia. Nie, patrzcie, gdzie on jest! To jest nie fair. Ja mam mniejszą ilość F P S-ów. Dobra, teraz, teraz nadgonimy, będzie dobrze, będzie dobrze! Nie! Czemu mi się sprint wyłączył? No cholera jasna, no. Fuck. Krzysztofie, wolniej! A, jestem przed tobą, jestem przed tobą! Nie! Ja to wygram! Nie! Nie! Jest! Pierwszy, pierwszy, you suck! Aaaa! Aaaa!
Zaraz. Zaraz. Wygrałem! Wygrałem! Win! A, to za wczoraj! To za wczoraj! A, co jest? Nie! O, laki, laki lag był. Wygrałem, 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 wygrałem. Tak! Tak! A, z moją głową. Wyjdź, wyjdź. Nie. No. Wygrałem to. Dziękuję za obejrzenie tego krótkiego odcinka. Komentujcie, subskrybujcie i wchodźcie też na kanał naszego Krzysztofa, kochanego admina. Dziękuję za obejrzenie i do następnego odcinka. Pa, pa. Pa. E, stop, zostaw! Nie, nie, nie! Fuck.